Ukochani bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój Pański będzie z wami wszystkimi. Dzisiaj Bóg położył na moim sercu wyjątkowe przesłanie, które zmieni wasze życie. To nie jest zwykłe wideo, to Boże objawienie przygotowane specjalnie dla ciebie w tym szczególnym momencie. Zanim przejdziemy dalej, chcę ci powiedzieć, że Bóg widzi twoją walkę, twoje zmagania finansowe i niepewność o przyszłość. Ale właśnie dziś, w tej chwili, Pan chce przemówić do twojego serca z przesłaniem nadziei i obfitości. Czy jesteś gotowy przyjąć to, co Bóg ma dla ciebie? Jeśli oglądasz to wideo, to nie jest przypadek. Bóg prowadził cię do tego momentu. Zostań ze mną do końca, ponieważ podzielę się z tobą biblijnymi zasadami mądrego zarządzania finansami, które w połączeniu z mocą modlitwy mogą odmienić twoją sytuację materialną. Zanim pójdziemy dalej, zatrzymaj się na chwilę i napisz w komentarzu: jestem gotowy na Boże błogosławieństwo. To twoje pierwsze wyznanie wiary. Kliknij również przycisk subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych Bożych przesłań, które mogą zmienić twoje życie. Co myślisz o swojej obecnej sytuacji finansowej? Czy czujesz, że zasługujesz na więcej? Czy wierzysz, że Bóg może i chce ci błogosławić? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Pamiętaj, że prawdziwa obfitość zaczyna się od właściwego zrozumienia Bożych pryncypów. Dziś poznasz praktyczne kroki, które połączą twoją wiarę z mądrym zarządzaniem finansami. Moi drodzy, proszę, słuchajcie uważnie każdego słowa, które za chwilę wypowiem. To, co usłyszycie, może radykalnie zmienić wasz sposób myślenia o finansach i Bożym błogosławieństwie. Każde zdanie, każda myśl ma znaczenie w układance, którą Bóg dla was przygotował. Nie pozwólcie, by cokolwiek rozproszyło waszą uwagę. Wyłączcie powiadomienia w telefonach, zamknijcie inne karty przeglądarki. To czas, który Bóg przeznaczył specjalnie dla was. Jeśli oddacie Mu pełną uwagę, On otworzy przed wami drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedzieliście. W trakcie tego przesłania będę dzielił się z wami kluczowymi wskazówkami, jak połączyć wiarę z mądrym zarządzaniem finansami. Każda z tych rad jest jak puzzle, same w sobie mogą wydawać się niewielkie, ale razem tworzą obraz Bożej obfitości w waszym życiu. Pamiętajcie, że Bóg nie działa według naszego harmonogramu. Czasami błogosławieństwo przychodzi natychmiast, a innym razem wymaga cierpliwości i wytrwałości. Dlatego tak ważne jest, abyście wysłuchali całego przesłania, od początku do końca. W miarę jak będziemy zagłębiać się w Boże prawdy, poczujecie, jak rośnie wasza wiara i zrozumienie. Każda minuta tego wideo to inwestycja w waszą przyszłość, duchową i materialną. Czy jesteście gotowi na tę podróż? Czy czujecie, że Bóg przemawia do waszych serc? Napiszcie w komentarzu: tak, jestem gotowy, jeśli jesteście zdecydowani iść tą drogą do końca. Pamiętajcie, że wytrwałość w słuchaniu Bożego głosu to klucz do odkrycia Jego planu dla waszego życia. Nie pozwólcie, by cokolwiek was od tego odciągnęło.
Bóg ma dla was przesłanie, które może zmienić wszystko. Moi ukochani w Chrystusie, wyobraźcie sobie, że stoicie na progu nowego rozdziału waszego życia. Rozdział, w którym wasze finanse nie są już źródłem stresu, ale błogosławieństwem. Bóg pragnie dla was obfitości, nie tylko materialnej, ale przede wszystkim duchowej. Dziś jest dzień, w którym zaczniecie dostrzegać subtelne znaki Bożego działania w waszym życiu. Te małe cuda, które dotąd mogliście przeoczyć, staną się dla was jasne jak słońce. Być może będzie to nieoczekiwana premia w pracy, obniżka rachunków, czy nowa możliwość zarobku. Bądźcie czujni, bo Bóg często działa poprzez to, co wydaje się zwyczajne. Wasze życie stoi u progu transformacji. Nie mówię tu o nagłym wzbogaceniu się, ale o głębokiej zmianie w sposobie, w jaki postrzegacie i zarządzacie swoimi finansami. Ta zmiana zacznie się w waszym sercu i umyśle, a następnie przełoży się na wasze codzienne decyzje i działania. Czy potraficie to sobie wyobrazić? Spokojny sen, bez martwienia się o rachunki. Radość z możliwości pomagania innym. Wolność od ciągłego stresu finansowego. To nie jest odległa przyszłość, to rzeczywistość, którą Bóg chce dla was stworzyć, zaczynając od dzisiaj. Pamiętajcie, że Boże błogosławieństwo często przychodzi w nieoczekiwany sposób. Bądźcie otwarci na nowe możliwości, na nowe pomysły. Może Bóg chce użyć waszych talentów w sposób, o którym nigdy wcześniej nie myśleliście? Jak się czujecie, myśląc o tej nadchodzącej zmianie? Czy czujecie podekscytowanie? Nadzieję? A może wciąż macie wątpliwości? Podzielcie się swoimi uczuciami w komentarzach. Pamiętajcie, że wasza wiara i nadzieja są kluczowe w procesie przemiany. Przygotujcie swoje serca na przyjęcie Bożej mądrości i błogosławieństwa. On ma dla was więcej, niż możecie sobie wyobrazić. Drodzy bracia i siostry, otwórzmy nasze serca na Słowo Boże, które jest fundamentem naszej wiary i przewodnikiem w życiu, także w sferze finansowej. Przypomnijmy sobie słowa z Księgi Przypowieści trzy, dziewięć myślnik dziesięć, czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin całego dochodu, a spichlerze Twoje napełnią się zbożem i tłocznie przeleją się moszczem. To werset przypomina nam o zasadzie dawania i otrzymywania. Bóg nie oczekuje od nas, że oddamy wszystko, co mamy, ale że będziemy hojni i ufni w Jego opiekę. Gdy oddajemy Bogu pierwociny naszych dochodów, pokazujemy Mu, że ufamy Jego opatrzności. Zastanówmy się też nad obietnicą z Ewangelii Mateusza godzina szósta trzydzieści trzy, starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To kluczowa zasada w zarządzaniu finansami według Bożego planu. Gdy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, On troszczy się o nasze potrzeby.
Pamiętajcie też o mądrości z Księgi Koheleta jedenaście, dwa, rozdaj cząstki siedmiu lub ośmiu, bo nie wiesz, co złego może się wydarzyć na ziemi. To przypomnienie o mądrym inwestowaniu i dywersyfikacji naszych zasobów. Te wersety nie są magiczną formułą na natychmiastowe bogactwo. Są raczej wskazówkami, jak żyć w harmonii z Bożym planem dla naszych finansów. Bóg obiecuje nam nie tyle bogactwo materialne, co poczucie bezpieczeństwa i pokoju w Jego opiece. Jak te słowa do was przemawiają? Czy dostrzegacie w nich mądrość, którą możecie zastosować w swoim życiu? Podzielcie się w komentarzach wersetem, który szczególnie was poruszył. Pamiętajcie, że Boże obietnice są pewne, ale wymagają od nas wiary i działania. Nie bójcie się prosić Boga o mądrość w zarządzaniu tym, co wam powierzył. Moi drodzy, teraz chciałbym, abyśmy wspólnie zaangażowali się w to przesłanie. Wasza aktywność jest kluczowa, bo wiara bez uczynków jest martwa. Zacznijmy od prostego ćwiczenia. Zamknijcie na chwilę oczy i wyobraźcie sobie swoje życie finansowe za rok od dziś. Co widzicie? Stabilność, obfitość, możliwość pomagania innym. Teraz otwórzcie oczy i napiszcie w komentarzu jedno słowo, które najlepiej opisuje tę wizję. To wasz pierwszy krok w kierunku realizacji Bożego planu dla waszych finansów. Zastanówmy się teraz nad naszym podejściem do pieniędzy. Czy traktujecie je jako błogosławieństwo czy ciężar? Jako narzędzie do czynienia dobra czy źródło stresu? Napiszcie w komentarzu błogosławieństwo lub wyzwanie, w zależności od tego, jak obecnie postrzegacie swoje finanse. A teraz pytanie do refleksji, co jest dla was największą przeszkodą w osiągnięciu finansowej stabilności? Brak wiedzy? Strach? Niecierpliwość? Podzielcie się swoimi przemyśleniami. Wasza szczerość może pomóc innym, którzy zmagają się z podobnymi problemami. Chciałbym, abyście w tym momencie wykonali symboliczny gest. Wyciągnijcie rękę przed siebie, jakbyście otrzymywali dar od Boga. Teraz powiedzcie na głos, jestem gotowy przyjąć Boże błogosławieństwo i mądrość w zarządzaniu finansami. Czy czujecie, jak rośnie wasza wiara? Pamiętajcie, że nie jesteście sami w tej podróży. Wasza społeczność wiary jest tu, aby was wspierać. Zachęcam was do dzielenia się tym wideo z bliskimi, którzy mogą potrzebować tego przesłania. Kliknijcie przycisk udostępnij i bądźcie błogosławieństwem dla innych. Na koniec tej części chciałbym, abyście napisali w komentarzu jedną rzecz, którą zamierzacie zmienić w swoim podejściu do finansów po obejrzeniu tego wideo. Wasze zobowiązanie może zainspirować innych.
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, teraz chciałbym, abyśmy wspólnie weszli w moment ciszy i skupienia. W dzisiejszym hałaśliwym świecie często zapominamy o potędze spokoju i cichej kontemplacji. Pamiętajcie, że Bóg często przemawia do nas w ciszy, jak mówi Pismo, po gwałtownej wichurze i po trzęsieniu ziemi, i po ogniu zjawił się szmer łagodnego powiewu, Jedno Królewska, godzina dziewiętnasta dwanaście. Zamknijcie oczy i weźcie głęboki oddech. Pozwólcie, by wszelkie troski finansowe, które was dręczą, odpłynęły z każdym wydechem. Skupcie się na obecności Boga w waszym życiu. On jest z wami w każdej chwili, nawet gdy tego nie czujecie. W tej ciszy wsłuchajcie się w głos Boga. Co On chce wam powiedzieć o waszych finansach? Może usłyszycie delikatne napomnienie, aby być bardziej oszczędnym? Albo zachętę do hojności? A może poczujecie pokój i zapewnienie, że Bóg troszczy się o wasze potrzeby? Pamiętajcie, że prawdziwa transformacja finansowa zaczyna się w waszym sercu i umyśle. To właśnie w tych cichych momentach z Bogiem rodzą się najlepsze decyzje i strategie. Nie spieszcie się. Dajcie sobie czas na refleksję i modlitwę. Niech ta chwila ciszy stanie się dla was codzienną praktyką. Przed podejmowaniem ważnych decyzji finansowych zawsze znajdźcie moment, aby wyciszyć się i szukać Bożego prowadzenia. To może być krótka modlitwa przed zakupami czy chwila refleksji przed większą inwestycją. Gdy otworzycie oczy, zachowajcie w sercu ten spokój i skupienie. Niech towarzyszą wam w codziennych decyzjach finansowych. Pamiętajcie, że Bóg działa nie tylko poprzez wielkie cuda, ale często poprzez ciche natchnienia i mądre wybory, których dokonujecie każdego dnia. Jak się czujecie po tej chwili ciszy? Czy odkryliście coś nowego o sobie lub swoim podejściu do finansów? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Drodzy przyjaciele, teraz zapraszam was do wspólnej podróży wyobraźni. Zamknijcie oczy i pozwólcie, by wasze umysły stworzyły obrazy, które pomogą wam zrozumieć i przyjąć Boże błogosławieństwo w waszym życiu finansowym. Wyobraźcie sobie, że stoicie na brzegu spokojnego jeziora. To jezioro symbolizuje waszą sytuację finansową. Teraz zobaczcie, jak z nieba spada delikatny deszcz błogosławieństw. Każda kropla to mała, ale znacząca zmiana w waszym życiu, oszczędność, dodatkowy dochód, mądra decyzja finansowa. Z czasem poziom wody w jeziorze zaczyna się podnosić, symbolizując wzrost waszej stabilności finansowej. Teraz przenieście się myślami do ogrodu. Widzicie małe nasionko w ziemi, to wasze obecne zasoby i umiejętności. Obserwujcie, jak z tego nasionka wyrasta silna roślina. Każdy liść to nowa umiejętność lub wiedza, którą zdobywacie.
Kwiaty to możliwości, które się przed wami otwierają. A owoce? To namacalne rezultaty waszej pracy i wiary. Wyobraźcie sobie teraz, że stoicie przed zamkniętymi drzwiami. Te drzwi symbolizują nowe możliwości finansowe. W ręku trzymacie klucz, to wasza wiara i mądrość finansowa. Widzicie, jak wkładacie klucz do zamka i powoli otwieracie drzwi. Za nimi rozpościera się jasna, pełna możliwości przyszłość. Na koniec zobaczcie siebie siedzących przy stole z rodziną. Stół jest pełen jedzenia, symbol obfitości. Ale nie tylko jęcie, dzielicie się tą obfitością z innymi. To obraz błogosławieństwa, które otrzymujecie i przekazujecie dalej. Otwórzcie oczy. Jak się czujecie po tej wizualizacji? Czy któryś z tych obrazów szczególnie do was przemówił? Podzielcie się w komentarzach, który obraz najbardziej was poruszył i dlaczego. Pamiętajcie, że te mentalne obrazy to nie tylko wytwór wyobraźni. To wizja tego, co Bóg chce dla was uczynić. Trzymajcie się tych obrazów w trudnych chwilach, niech będą dla was źródłem nadziei i motywacji. Ukochani w Chrystusie, chcę teraz zwrócić waszą uwagę na kluczowy aspekt Bożego planu dla waszych finansów – wierność w małych rzeczach. Jak mówi Pismo, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, Ełka godzina szesnasta dziesięć. Pomyślcie o swoim codziennym zarządzaniu pieniędzmi. Każda mała decyzja, od oszczędzania drobnych kwot po mądre zakupy, to test waszej wierności. Bóg patrzy na te małe wybory i przygotowuje was do większych błogosławieństw. Wyobraźcie sobie rolnika, który starannie przygotowuje glebę, sieje nasiona i cierpliwie czeka na plon. Podobnie wy, poprzez codzienną wierność w finansach, przygotowujecie grunt pod przyszłe błogosławieństwa. Może nie widzicie rezultatów od razu, ale bądźcie pewni, że każdy wierny czyn jest zauważony przez Boga. Praktyczna rada: zacznijcie od małych kroków. Może to być odkładanie dziesięć procent dochodów, planowanie budżetu czy eliminacja niepotrzebnych wydatków. Te małe kroki budują waszą finansową dyscyplinę i pokazują Bogu, że jesteście gotowi na większe zadania. Pamiętajcie też o wierności w dawaniu. Dzielenie się z innymi, nawet gdy sami macie niewiele, to potężny akt wiary. Bóg widzi waszą hojność i odpowiada swoim błogosławieństwem. Bądźcie cierpliwi i wytrwali. Wielkie błogosławieństwa często przychodzą po okresie próby i przygotowania. Jak napisano, a w czynieniu dobrze nie ustawajmy, bo we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia, Gal sześć, dziewięć. Zastanówcie się, w jakich małych rzeczach możecie być bardziej wierni? Jakie nawyki finansowe możecie poprawić? Podzielcie się w komentarzach jednym konkretnym działaniem, które podejmiecie, aby zwiększyć swoją finansową wierność. Pamiętajcie, że Bóg nie oczekuje od was perfekcji, ale pragnie waszego zaangażowania i zaufania. Każdy mały krok wierności przybliża was do Jego obfitych błogosławieństw.
Drodzy bracia i siostry, w tym momencie chcę, abyście skupili się na głębokim poczuciu pokoju i bezpieczeństwa, które tylko Bóg może zapewnić. Niezależnie od waszej obecnej sytuacji finansowej, pamiętajcie słowa Psalmu dwadzieścia trzy, jeden, Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Wyobraźcie sobie, że budzicie się rano z sercem przepełnionym spokojem. Nie ma w nim miejsca na lęk o finanse czy przyszłość. Czujecie głęboką pewność, że Bóg troszczy się o każdy aspekt waszego życia, w tym o wasze potrzeby materialne. To nie jest nierealne marzenie, to rzeczywistość, którą Bóg chce dla was stworzyć. Pamiętajcie, że prawdziwe bezpieczeństwo nie wynika z ilości pieniędzy na koncie, ale z zaufania do Boga. Jak mówi Biblia, nie troszczcie się więc zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. M T sześć, trzydzieści jeden myślnik trzydzieści dwa. To nie oznacza, że mamy być bierni. Wręcz przeciwnie, działamy mądrze i odpowiedzialnie, ale bez paraliżującego strachu. Ufamy, że Bóg prowadzi nas i otwiera przed nami drzwi możliwości. Zastanówcie się nad momentami w waszym życiu, gdy doświadczyliście Bożej opieki w trudnych sytuacjach finansowych. Czy możecie podzielić się takim świadectwem w komentarzach? Wasze doświadczenie może być źródłem nadziei dla innych. Praktykujcie codziennie moment wdzięczności za to, co już macie. To pomoże wam skupić się na Bożej dobroci, a nie na brakach. Powiedzcie na głos, dziękuję Ci, Boże, za Twoją wierną opiekę i prowadzenie w moich finansach. Pamiętajcie, że Boży pokój przewyższa wszelki rozum. Nawet gdy okoliczności wydają się trudne, możecie doświadczać wewnętrznego spokoju, wiedząc, że jesteście w Bożych rękach. Jak się czujecie, myśląc o tym Bożym pokoju i bezpieczeństwie? Czy to zmienia waszą perspektywę na codzienne wyzwania finansowe? Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dotarliśmy do końca naszej wspólnej podróży przez Boże zasady finansowe. Ale pamiętajcie, że to dopiero początek waszej osobistej transformacji. Teraz nadszedł czas na działanie. Zachęcam was, abyście codziennie poświęcali czas na czytanie Słowa Bożego, szczególnie fragmentów mówiących o zarządzaniu zasobami. Niech to będzie wasz duchowy fundament dla mądrych decyzji finansowych. Zastanówcie się, jakie konkretne kroki podejmiecie w najbliższym tygodniu, aby wprowadzić usłyszane zasady w życie. Może to być stworzenie budżetu, rozpoczęcie oszczędzania, czy podjęcie decyzji o regularnym dawaniu na cele charytatywne. Zapiszcie te postanowienia i podzielcie się nimi z zaufaną osobą, która będzie was wspierać. Pamiętajcie, że zmiana nie przychodzi od razu. Bądźcie cierpliwi i wytrwali. Jak mówi Pismo, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, F L P godzina czwarta trzynaście.
Z Bożą pomocą jesteście w stanie przezwyciężyć każde finansowe wyzwanie. Zachęcam Was do regularnej refleksji nad Waszymi finansami w kontekście wiary. Zadawajcie sobie pytania, czy moje decyzje finansowe odzwierciedlają moje wartości chrześcijańskie? Czy jestem dobrym zarządcą powierzonych mi zasobów? Nie zapomnijcie o sile wspólnoty. Rozważcie dołączenie do grupy wsparcia lub kręgu biblijnego, gdzie możecie dzielić się doświadczeniami i wzajemnie się motywować w dążeniu do finansowej mądrości. Na zakończenie chciałbym się z wami pomodlić. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją nieustanną opiekę i prowadzenie. Prosimy, obdarz nas mądrością w zarządzaniu naszymi finansami. Pomóż nam być wiernymi w małych rzeczach i ufać Twojemu planowi dla naszego życia. Niech nasze decyzje finansowe będą świadectwem naszej wiary i służą budowaniu Twojego Królestwa. W imię Jezusa, amen. Dziękuję, że byliście ze mną. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i podzielić się tym wideo z tymi, którzy mogą potrzebować tego przesłania. Niech Bóg was błogosławi i prowadzi na drodze do finansowej wolności i obfitości.